Myślenice i TV. Wasza telewizja internetowa.
Panie burmistrzu, z jakimi planami rozpoczynał Pan pierwszy rok swojego urzędowania na stanowisku burmistrza miasta i gminy Myślenice? Co było dla Pana priorytetem?
Dla mnie jako nowego burmistrza Myślenic było priorytetem przede wszystkim zmiana podejścia do sprawowania urzędu burmistrza. Do tego, żeby burmistrz Myślenic, burmistrz miasta i gminy Myślenice był bliżej spraw swoich mieszkańców, obywateli, którzy mieszkają, którzy zgłaszają różnego rodzaju problemy, tak żeby je skutecznie i zdecydowanie rozwiązywać. To było główne przesłanie, z którym startowałem w wyborach samorządowych i mam nadzieję, że przez ten rok czasu pokazałem, że konsekwentnie to realizuję.
Jaki był pomysł na zmianę tego podejścia?
Przede wszystkim jeżeli chodzi o przyjęcia, rozmowy z mieszkańcami, o to, żeby spotykać się nie tylko tutaj w urzędzie z zainteresowanymi, ze stronami, ale także żeby wyjść do ludzi na zewnątrz, brać czynny udział w zebraniach sołeckich czy w różnego rodzaju wizjach w danym miejscu, gdzie występuje dany problem, żeby móc po prostu wiedzieć o tych sprawach zdecydowanie więcej, aniżeli to, co można wyczytać z pisma, z wniosku składanego przez daną osobę, tak żeby mieć zdecydowanie lepszy pogląd na sprawę i też zdecydowanie więcej wiedzieć o danym problemie i jak go należycie rozwiązać.
I czy Pana zdaniem ten plan zadziałał?
Myślę, że tak, że po tym roku dużo dowiedziałem się nowych rzeczy, dowiedziałem się o nowych problemach, które są w gminie Myślenice, z którymi spotykają się mieszkańcy i to są problemy, które czasami wleką się już, patrząc na historię, kilka, kilkanaście lat do tyłu. Próbujemy je oczywiście na tyle, ile mamy możliwości rozwiązywać. To są problemy związane chociażby z infrastrukturą drogową, z własnościami terenów, nieruchomości, działek. To są problemy chociażby z przyłączami wodno-kanalizacyjnymi, z oświetleniami dróg gminnych, no i dużo innych problemów, które na co dzień z takiej sprawy, spraw bieżących wychodzą.
Mówi Pan o problemach, a z jakim problemem najtrudniejszym do pokonania, najtrudniejszym do realizacji spotkał się Pan w ciągu tych 365 dni?
Ja myślę, że to zmiana tutaj podejścia, czy zdobycia też zaufania wśród współpracowników, z tymi, którzy pracowali przez ostatnie 15 lat pod kierownictwem mojego poprzednika. Część kierowników jest nowa, naczelników.
Są osoby, które ze zwykłych inspektorów dostały szansę, żeby się wykazać. Są też nowe osoby, które mają za sobą już pracę w innych jednostkach samorządowych. No i myślę, że budowanie tego zespołu, współpracowników, osób, od których też bardzo dużo zależy, zależy też jakość pracy urzędu, jakość podejmowanych decyzji przez burmistrza. Myślę, że to jest ważne, ale to na pewno trzeba wiedzieć, że to jest proces, który będzie trwał nie tylko te 12 miesięcy, ale myślę, że to będzie taki ustawiczny proces takiej organicznej pracy na całą tą kadencję, żeby ten zespół działał tak jak potrzeba.
Mówimy o problemach, ale przecież równie ważne co problemy są także sukcesy, bo gmina Myślenice to również sukcesy. Niedawno obchodziliśmy Święto Niepodległości, któremu przyświeca hasło Dumny z Niepodległej. A z czego dumny jest burmistrz miasta i gminy Myślenice, jeśli chodzi o tę małą ojczyznę?
Powiem tak, jestem dumny z tego, że te uroczystości, chociażby wspomniane przez Panią, te ostatnie związane ze Świętem Niepodległości, czy cały cykl imprez towarzyszących Tygodniowi z Niepodległą i inne imprezy, które organizowaliśmy razem z Domem Kultury, z Muzeum Niepodległości, z naszą Miejską Biblioteką Publiczną, przyciągają coraz więcej zainteresowanych, młodych, starszych. Cieszę się, że ludzie chętnie włączają się w różnego rodzaju inicjatywy. Myślę, że też współpraca z organizacjami pozarządowymi, z różnymi stowarzyszeniami, które przez ostatni okres ostatnich miesięcy właśnie pokazały swoje funkcjonowanie na naszym forum gminy, to świadczy o tym, że współpracujemy, o tym, że burmistrz jest otwarty na nowe inicjatywy i też tego będę się trzymał w następnych latach, żeby być otwartym, żeby oddać miasto mieszkańcom, bo w ostatnich 4 latach no, spotykałem różnego rodzaju opinie na ten temat. Mam nadzieję, że to, co robimy, to, co zaczęliśmy robić rok temu, też zaproponowanie mieszkańcom kilku innych imprez, które otrzymały wsparcie z budżetu gminy Myślenice, ale w której zdecydowanie więcej osób może brać udział, że to podoba się mieszkańcom i cieszę się, jestem dumny, że chętnie biorą w tych wydarzeniach udział.
To sukces niewątpliwie wszystkich jednostek, tak jak Pan powiedział, krzewiących kulturę, nie tylko kulturę, ale również sport i oczywiście organizujące te wydarzenia. Ale burmistrz powiedział, że jest otwarty na mieszkańców, to znaczy, że drzwi burmistrza są otwarte i że można przyjść z każdą sprawą i z każdym problemem.
No rzeczywiście tak jest. Świadczy o tym kalendarz burmistrza, czasami zarzuty, że trzeba długo oczekiwać na spotkanie z burmistrzem. Ja na początek zachęcam zawsze, żeby do kontaktu w tych sprawach merytorycznych z odpowiednimi naczelnikami czy kierownikami, a później dopiero na końcu, kiedy trudno jest o rozwiązanie danego problemu, przyjść zgłosić się do mnie. No tak jest od tych prawie 12 miesięcy, że ten kalendarz i osób indywidualnych, mieszkańców, ale właśnie różnych stowarzyszeń, organizacji czy różnych przedsiębiorców jest tak duże zainteresowanie, że czasami ta kolejka, ten czas oczekiwania się wydłuża i tutaj mogę tylko poprosić o cierpliwość, ale to z kolei to, co powiedzieliśmy na początku, tylko i wyłącznie potwierdza, że burmistrz pracuje, że jest otwarty na problemy. Nieważna jest czasami nawet pora dnia, może nocy niekoniecznie, ale naprawdę jeżeli trzeba zostać też po godzinach w sposób taki bardziej dostępny właśnie dla osób czasami pracujących, to jest też taka możliwość, szczególnie w poniedziałki. No i spotykamy się, rozwiązujemy, nie tylko rozmawiamy, ale staramy rozwiązywać się te sprawy, te problemy, które są do mnie zgłaszane.
Pozostając w temacie sukcesu, to jaki sukces przychodzi Panu do głowy, taki największy, który udało się Panu zrealizować w tym roku?
Powiem tak, ten rok był rokiem intensywnej i ciężkiej pracy. Trudno mówić o zdecydowanie takim liderze, jeżeli chodzi o sukcesy. Cieszę się, że część tych obietnic, o których mówiłem do mieszkańcom podczas kampanii wyborczej rok temu, udało się zrealizować i dotrzymać danego im słowa. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że ta kadencja tak naprawdę się rozpoczęła. No i o tym wszystkim, o czym mówiliśmy na jesieni, mówiłem ja jako kandydat na burmistrza, jeszcze przyjdzie czas na realizację, ale cieszę się chociażby z reaktywacji szkoły podstawowej nr 1, z budowy otwartych stref aktywności, z realizacji ważnych inwestycji drogowych, jak chociażby budowa ulicy Solidarności czy remont starodroża w Głogoczowie. W trakcie roku wykonaliśmy też bardzo potrzebny remont drogi gminnej, najdłuższej drogi gminnej w Krzyszkowicach, pozyskując na to skutecznie środki z Funduszu Dróg Samorządowych. Myślę, że możemy się pochwalić. Ja osobiście jako burmistrz mogę się pochwalić dobrą współpracą z nowym zarządem województwa małopolskiego, który wspiera nas w inwestycjach, no i też wspiera nas przy organizacji różnych imprez.
plenerowych. Bardzo dużą popularnością i zainteresowaniem cieszył się wyścig rowerowy Velo Małopolska, Małopolska Tour, który organizowaliśmy tak naprawdę przy współudziale Urzędu Marszałkowskiego i wiele innych imprez, na które Urząd Marszałkowski wydaje pieniądze właśnie na terenie naszej gminy. Myślę, że też spokojnie mogę powiedzieć o dobrej współpracy z rządem, bo wspomniane przeze mnie inwestycje otrzymały dofinansowanie z budżetu państwa. Cieszę się, bo to też było to, o czym mówiłem w kampanii wyborczej. Kolejne ważne inwestycje drogowe zostały skierowane do realizacji, jak chociażby budowa skrzyżowania Sobieskiego z Zakopianką. Dzisiaj generalna zaczyna od projektu, ale to trzeba pamiętać, że to już postępuje i realizacja budowy będzie uwieńczeniem tego całego procesu. Mam nadzieję, że za niedługo mieszkańcom przekażemy dobre informacje na temat węzła drogowego w Jaworniku, też długo oczekiwanej inwestycji. No i też rozmawiamy z Generalną Dyrekcją Dróg o kolejnych rozwiązaniach dla Krzyżkowic i dla Głogoczowa i dla Bęczarki.
Podczas tego roku spotkał się Pan również ze słowami krytyki na temat swojej osoby, na temat swojej działalności w mieście i gminie Myślenice. Co Pan zrobił z tymi słowami?
Zawsze takie słowa przyjmuję z pokorą, aczkolwiek wielokrotnie, kiedy czytałem różnego rodzaju komentarze, czy słyszałem na swój temat różne osądy, no muszę powiedzieć tak, że zawsze kiedy mają one podłoże merytoryczne i są konkretami, to oczywiście zawsze je wysłuchuję i też przyjmuję. Nie jest tak, że burmistrz Szlachetka obraża się na krytykę, wręcz przeciwnie, ale muszę powiedzieć tak, że w większości tych komentarzy no, były komentarzami nieuzasadnionymi, czasami nawet nieuprawnionymi do formułowania tego typu osądów, no i z merytoryką no, nie miały nic wspólnego. Także tutaj jeszcze raz powtarzam, jeżeli są kontrargumenty i przemawiają za nimi zdroworozsądkowe argumenty, zawsze je staram się rozważyć, przemyśleć, czy nawet zmienić decyzję, bo myślę, że to zawsze burmistrz powinien kierować się dobrem wspólnym, nie jakąś swoją tylko i wyłącznie przyjętą polityką, aczkolwiek na pewno w polityce i w samorządzie też jest ważna konsekwencja w podejmowaniu i w realizacji wytyczonych przez siebie celów.
Na koniec, jaka dewiza będzie przyświecać burmistrzowi miasta i gminy Myślenice przez kolejne lata tej kadencji?
Na pewno praca i pokora. To, z czym szedłem do wyborów, to jak pracowałem przez ostatni rok czasu, będę chciał, żeby dalej to wyznaczało moją pracę na Urzędzie Burmistrza Miasta i Gminy Myślenice.
Dziękuję bardzo.